Andrzej <laughs> i wszyscy mówią, to ty jakie kawały mięsa, mówi, kto to zjadł, mówię, jak to kto? Mówię, my! <laughs> No i teraz znowu jedzą, piją. O, arbuzy, a tam mechanik szykuje nowego grilla.
Ale takie trochę bez smaku.
Bakoła, jako mechanik, prawda, wziął się, na razie mu się grill przewrócił i nie wiem, jak to będzie. Co to będzie? Będzie prosto, czy nie będzie prosto? Co, Boguś?
No musi być prosto.
Musi być prosto.
Weźmiemy, weźmiemy tego błota i naprostujemy.
<laughs> A, naprostujemy grilla, nowego grilla. Tak, Grażynka tutaj czyta o ogrodzie. Zaraz coś zasadzi albo coś wyrwie. <laughs> No, a ja już koszę. O tam, moja kosiarka. Już koszę. Także znowu trawa urosła. To, co skosiłem przedtem, to rosło, już urosło trochę, ale tu, które zostało, to taka różnica jest. O. To było przedtem, a to teraz koszę. O. Nie? Teraz już, o, widać, jak szybko trawka rośnie. Tam to wszystko teraz muszę spróbować wykosić, nie? No, także jesteśmy znowu w Mamusinie. Niedziela. Pierwszy Dzień Dziecka. Wszystkiego dobrego moim dzieciom. A że wszystkie stare hopy też są dziećmi, także wszystkiego dobrego nam. Prawda? Boguś, wszystkiego dobrego w Dzień Dziecka. <laughs> Boguś będzie dalej grilla, prawda? Coś mu się przewraca, ale mówi, że będzie prosto.
A Michał już Bodziu wrócił z tym Przemkiem, nie?
Tak. Grażynko, wszystkiego dobrego na Dzień Dziecka.
Dziękuję.
No.
Cholera. To rodziców nie mam.
Także nie masz rodziców, ale masz tatusia.
Nie.
Przecież to ja jestem twój tatuś, a ty jesteś moja mamusia przecież.
Jak to może być? Tak, tak.
No, no, także może z tatusiem?
To zboczenie.
O nie, no, nie.
Tak, weź sobie.
Pasuje? Masz, Boguś, Boguś, pasuje? Coś tam pasuje. No dobra. A w telewizji Clint Eastwood się szaleje, zabija Meksykanów. Także nie, z Meksykanami zabija, prawda, Francuzów. Tak to jest. Jedzą, piją, lulki palą. Mamusinie, piękna pogoda. dwadzieścia stopni, letni wiaterek. Pierwszy czerwca dwa tysiące czternastego.